Siemanko, siemanko, więc bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj nietypowy odcinek. Po pierwsze, bardzo dziękuję za wszystkie łapeczki, które ostatnio zostawiacie i mega, mega przyczyniacie się do rozwoju kanału. Jestem bardzo, bardzo wdzięczny. Ale przechodząc do samego odcinka. Dzisiaj będzie turniej. Nie byle jaki turniej, bo będzie to Death Run, czyli wyścig śmierci, turniej, w którym po prostu chodzi o to, żeby zawodnicy z samego dołu przebiegli do samej góry. Ale zanim wszystko wytłumaczę, to jeszcze sponsorem dzisiejszego odcinka jest strona GGRust, na której znajdziecie do otwarcia wiele skrzynek, począwszy od kilkunastu centów do kilkudziesięciu dolarów. Jak wiecie, zawsze daleki byłem od promowania tego typu stron, ale GGRust to pierwsza w mojej karierze strona, a zarazem współpraca, która nie śmierdzi skamem na kilometr i nie każe otwierać darmowych demo skrzynek z podkręconym dropem, za co naprawdę wielkie propsy dla nich. Na stronie znajdziecie codzienne bonusy i możecie za darmo zbierać pieniądze, przeznaczając je na skrzynki i sobie je po prostu otwierać. Jest także koło bonusów, na którym wylosować możecie darmową skrzynkę, darmowego skina i w sumie wiele, wiele więcej fajnych zniżek. Pod każdym następnym odcinkiem w opisie znajdziecie kod. Jeżeli przekleicie sobie ten kod do koła fortuny, to będziecie mogli sobie nim zalosować. Chłopaki dodali nawet kontrakty, więc jak wylosujecie kilka słabszych skinów, to macie dodatkową szansę na zamienienie ich na jednego lepszego, co jest całkiem spoko. A na sam koniec z kodem FRETA z drukowanych dużych liter dostajecie 11% darmowej kaski przy doładowaniu, więc kolejny bonus. No więc przechodząc do dzisiejszego odcinka. Ogólnie zawodników będzie 9, muszą przebiec z samego dołu do samej góry i pierwsza osoba, która przebiegnie, wygrywa nagrodę. Przez ten czas w pierwszym etapie ja, Goldzik i Eldarok napieprzamy do nich z każdej strony z różnych broni. Na samym początku będzie to łuk, pewnie będzie jeszcze dwururka i cała reszta innych dziwnych rzeczy, a oni muszą przebiec. My ich próbujemy zabić, na dole mają łóżka, więc jak zginą, muszą chwilę odczekać, respią się, biegną dalej i tak póki pierwsza osoba nie wygra. Na pierwszym etapie do wygrania była podkładka, na drugim etapie była do wygrania myszka, a na trzecim etapie była do wygrania klawiatura mechaniczna. Kto wygrał i jak to wyglądało, to może zaczniemy od tego, jak wygląda trasa, żebyście wiedzieli, co muszą przebiec. Tutaj startujemy i biegniecie, to jest tak zwany death run. Death run oznacza, że musicie przebiec. Są trzy głąby, jeden jest tutaj, drugi jest, nie pamiętam gdzie, i trzeci jest jeszcze z innej strony, chyba tam. Trzy głąby, czyli ja, Gold i Eldarok i mamy do dyspozycji compound bowy oraz strzały, jakie sobie chcemy. Po drodze macie beczki i skrzynki, w których coś może być, żeby było wam trochę łatwiej. Ogólnie ten death run nie jest jakiś super trudny, bo jest po prostu biegnięcie i trochę jakiegoś zwykłego, prostego parkura, trochę kucania i tak dalej, więc go przejdę sobie wam, żeby wam pokazać.
<clears throat> Nie ma tutaj akurat nic kurwa ciężkiego. O, tamten grzybek jest ciekawy, tamtędy nie szedłem. W każdym razie takie zwykłe hopki są. Ale mam łapy zmarznięte. Więc nie jest to jakiś super ciężki parkour do przejścia. Ściana wspinaczkowa. Przebiegnięcie po linie, kegwy. Tu nie będę pokazywał, sami sobie rozkminicie. Żeby nie było za prosto. Wejście do góry. Wejście w prawo. Tutaj też mały, o kurwa. Tutaj też mały parkour. Kurwa, co jest? Moimi dzisiejszymi tymi. Moim dzisiejszym zacinaniem się. Albo może nie będę przechodził tym prostym sposobem, tylko pokażę ten cięższy w sumie. Tak? Kurwa, to uwielbiam, to uwielbiam, to uwielbiam, nie? Nienawidzę tego.
Specjalnie robiłem.
Tu też. Kurwa, jak ktoś nie zna tego prostego sposobu, to tu będzie miał ciężko. Dobra, chuj. To jest i tak ostatni skok. Nie ma znaczenia, ostatni skok.
<laughs> Ty, a da się zrobić, żeby pressure pad odpalał to?
Mamy fajerwerki i skrzynkę. Da się. Nie, nie da się. Nie da się. To trzeba odpalić pochodnią.
Musiał być coś, co podpala, nie?
Tak. Jak już widzieliście, jak wyglądała cała piękna trasa, to teraz pierwszy etap. Biegnie pierwszych 9 zawodników, a my łuki w dłoń i strzały. I jechanka.
Góra już, parkour. Leży.
<laughs>
<laughs>
Podoba mi się ten death run. W dupę dostał.
Świetny tryb.
Jezu, ile to radości daje.
<laughs> No.
Powiem tak, gdybym ja tak strzelał normalnie.
To by było zajebiście.
No. Ty, oni co, respy im się pokończyły?
No łóżka mają, nie? To muszą czekać niektórzy.
No muszą czekać, no.
Nie widać.
Biegną nowi.
O, zrespili się, ja dostał na respie od razu.
Nowi biegną?
A, biegną, biegną.
<laughs>
Skróćcie czas respa? Nie da się, domyślnie.
Jest w parkurze.
Jeden chyba po dwóch jest.
Trzeba było pluginy wgrywać.
Jednego mniej. Drugiego mniej.
<laughs> Trzeciego mniej.
Może ja tutaj parkour odstąpię i pójdę na drugą stronę. <laughs>
<laughs>
O, smoke poleciał.
Chyba trzeciego mniej.
Oj. O kurwa. I ten na górze leci, ten na górze, tego na górze, kurwa.
No, no. Schował się.
Kurwa. Bomba, dobra, no nie musieliśmy nic robić.
O!
Oj, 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 ale idą, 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 idą.
No idą, idą.
O, ten nie doszedł.
No, nie mogę trafić.
Ej, wbiegli teraz, o kurwa, o kurwa, zerk poszedł.
Ale ich biegnie tam, ale ich biegnie!
Strzelaj, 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 kurwa, z czego się da.
No jak to?
Ale trafiam, kurwa, ale teraz mi poszło.
To dobrze.
O kurwa! Co tu się zadziało teraz? A to taki prosty parkour jest.
Oj, oj.
Oj, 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 przebieg do ciebie, na końcówce będzie.
Dostał, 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 leży, leży, leży.
Dobra, nice. O, ten też leży. Ja pierdolę, ale poszli.
Dobra. Ja. <laughs> To...
Przeszedł do mnie? Jest, widzę go.
O, ja stąd też mam widok tam. Na nadpiec.
Oj, oj, oj. Ja go stąd nie widzę.
No właśnie.
Ten skok ma za fliko w sumie.
Dlatego tam drzwi trzeba prefire'ować.
I jeszcze te metalowe gówna, kurwa, ten.
Już nie można kampić przy kamieniach.
Kurwa, ja w to metalowe gówno trafiam, zamiast w niego. O! Przeszedł! Przeszedł! To mamy zwycięzcę.
Już, koniec?
No, mamy zwycięzcę. Strzelam.
Dobra, koniec, bliska.
No, ho, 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 ho.
No co, jeszcze dwa etapy.
Nie no, zobacz, kto to?
<laughs>
<laughs>
No i ogólnie pierwszy etap był dosyć długi, dlatego że strzelało nas trzech, potem jeden poszedł AFK, strzelało nas dwóch, a chłopaki tak nie mogli przejść. Z compoundów zmieniliśmy broń na łuki, żeby było im jeszcze łatwiej, ale i tak było dosyć ciężko. Więc od czasu do czasu zapaliłem papierosa, coś tam porobiłem, strzelał jeden, nieraz dwóch, nieraz trzech. Ogólnie w końcu się udało i pierwszy zawodnik przeszedł. Mega satysfakcjonujące jest strzelanie do widzów, bardzo mi się to podoba, ale postanowiliśmy, że skoro było tak trudno i długo to trwało, to zmienimy trochę zasady i tym razem będę strzelał sam, tylko od jednej strony, w sumie od dwóch boków, tak jakby toru przeszkód. Następne dwa są do przebiegnięcia bez problemu, bo nikt tam nie strzela, ale do dyspozycji mam inne bronie. Na początku będę strzelał z pipe'a, w sensie z pompy ze slagami, a dodatkowo będę miał rakietnicę. I o ile myślicie sobie pewnie, o, rakietnica głupi pomysł, bo możesz cały czas spamować i wtedy nie przejdą, to nie. Dałem widzom możliwość, że za punkty kanału, które zbieracie podczas przebywania na live'ie, możecie wykupić mi rakietę. Czym więcej osób wykupi rakiety, tym więcej tych rakiet będę mógł użyć i tym więcej rakiet będę mógł wystrzelić. Jak to wyglądało? No to zobaczcie. 16 z powrotem. 14. 15, 16, kurwa. 17, 18, 19, 20, 21,
Od razu powiem, ściany się nie rozwalają.
22, 23. Poczekam, poczekam, poczekam. Bardzo chcieli wbiec, 27.
26. Aj, nie zdążyła. 25. Ale widzę, że oni próbują omijać i spadają, kurwa.
No, no. Nawet nie wiem, czy to jest możliwe w sumie.
No to jak slalomem lecą, to nie jest tak łatwo.
O, tutaj jeszcze ktoś ze smokiem w ręce się wywalił. O, znaleźli smoku.
21. O kurwa.
<laughs> Ty! Ty wiedziałeś o tym?
Nie.
Ojej,
Nie widzę nic. Przeskakuje.
przeszedł, przeszedł.
Przeskoczył! Wow! Który to zrobił na 200 IQ?
Freddy.
Freddy 200 IQ zajebał.
Szczerze nawet nie wiem, kiedy on przeszedł, bo skupiłem się na Skrabim.
Zrobił to w opór mocno, nie? Ej, ten smoke mu wygrał, kurwa, gierę. A ty się, kurwa, Luki, z czego cieszysz, jak żeś przyszedł drugi.
No, a mówiłem, że jest...
<laughs> Nice! No i następny etap wygrany przez Prediego. Najpierw wygrał Scraby, czyli de facto mój teammate, potem wygrał Predi, czyli widz i teraz został ostatni etap. I w tym etapie dodatkowo widz wybrał broń. Glock z hamulcem i z handmade celownikiem. A do tego rakietnica z rakietami, które wykupili i wykupowali widzowie za punkty. Ten etap trwał dużo dłużej. Była dużo większa masakra. Jak to wyglądało? No to przed wami. O kurwa. Dzięki za minę. Ej, kurwa, z tego się chujowo strzela na taką odległość.
Glocka?
On nie trafia tak, jakby chciał do końca.
O, ten się poświęcił.
Albo dwa hity, więc... Ale przebiegli.
Gdzie? Tutaj? To już coś nie wyszło.
I mu nie trafiłem ani jednego headshota jeszcze, nie? Nie widziałem go.
Właśnie zastanawiałem się, czy widzisz, czy nie widzisz.
<laughs> O, już wiem, jak strzelać headshoty z tego. Git.
No. Czy nie, no, tutaj. <laughs> No tu, no tu.
Gdzie ten? No mu odpowiadaj mi, kurwa.
Nie patrzysz.
Tu?
Tak.
Dobra. 12.
<clears throat>
11. Dobrze, widzowie, żeście wykupili te rakiety. 10. 9. No ale Glock jest... Wydaje mi się, że było ciężej z tym. Z slagami.
Ty, ale chłop zmarnował okazję.
Miał okazję, co?
No. On tym czerwonego Glocka, on próbował rozwalić kością Bear Trapa, żeby nie wpaść w niego.
Ile mamy czasu? Nie ma limitu. Dopóki pierwszy nie przejdzie.
O.
Jeszcze się jakiś pechowiec wjebał w ten?
Zostawiam.
5. Każdą rakietą prawie trafiam. Że walnach nie był trafił. 4. O kurwa, jest na górze.
Gdzie? Jak on tam poszedł niby?
3. O kurwa.
O. Nie, nie przeszedł.
Kurwa. 2. Woo!
Uuu.
Trafiłem.
Tak.
Ostatnia.
Ale ja nie wiem, którym tam wszedł w ogóle.
Dzięki za dwie rakiety. 3.
<clears throat> Góra.
Góra jest? Jest góra?
No, wspina się.
Kurwa. 5, dobra.
4. 5, dobra. 4.
Oj, oj.
Nie widzę go.
Przyszedł. Przeszedł.
Wszedł! W las, w las.
Vader z NDK-u.
No wygrał, wygrał. Klawkę. Najpierw mi smoke zasłonił. Kurwa, te smoki oddały im. No i ogólnie trzeci etap zakończony, wygrana klawiatura. Ja mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał. Turniej organizuję od jakiegoś czasu i od czasu do czasu na live'ach, więc jak chcecie, to wbijajcie. Link macie w opisie. Ja zapraszam bardzo serdecznie na live'iki, są w poniedziałki, wtorki, czwartki, piątki i soboty. A tymczasem się z wami bardzo serdecznie żegnam. Proszę o zostawienie łapki, bo pomaga to w rozwoju kanału i dzięki temu mogę organizować coś dla was, dla społeczności Rusta i nie tylko, bo niedługo też jeszcze turniej z Minecrafta i z Minecrafta pewnie wlecą jakieś odcinki. Także mam nadzieję, że też się spodoba. Ale nie takie odcinki dla dzieci, w sensie spokojnie nie zmieniamy kontu na family friendly. Będzie Minecraft dla dorosłych. Żegnam się z wami bardzo serdecznie, miłego dnia i wieczoru wam życzę. Trzymajcie się. Cześć.